Hej, tu Sysia, zapraszam Was na letni niezbędnik, czyli przegląd kosmetyków, które idealnie sprawdzą się na okres letni, na urlopy, wakacje i upalne dni. Znajdziecie tutaj zarówno produkty do pielęgnacji twarzy i ciała, jak i do makijażu. I dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy ze sklepem Cosibella. Mam tam kilka cudownych, cudownych perełek idealnych na lato. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, to zapraszam gorąco do oglądania. W dzisiejszym odcinku na pewno zobaczycie sporo produktów, które już przeplatały się wielokrotnie na kanale, ale też parę nowości. I zaczniemy sobie od pielęgnacji. Pierwszym produktem będą takie żelowe, tonizujące płatki od Biodance w bardzo wygodnej formie, bo mamy już gotowe, nasączone płatki. Tutaj w opakowaniu mamy taką pensetkę, którą możemy sobie te płatki wyciągać. One są bardzo porządnie nasączone płynem i one służą zarówno do tonizowania, nawilżania skóry, jak i jako maseczka. Możecie użyć jej sobie na przykład rano, kiedy nie myjecie twarzy rano w ogóle, to właśnie do takiego odświeżenia po nocy, albo właśnie do stonizowania po umyciu twarzy. Natomiast jeżeli macie jakieś takie mocniejsze podrażnienie, przesuszenie, to możecie taki płatek zostawić sobie, czy płatki na twarzy w takich strategicznych, przesuszonych miejscach i zostawić na minutę, dwie, pięć, piętnaście, tak żeby właśnie porządniej nawilżyć skórę. Tutaj mamy w składzie kwas hialuronowy, mamy pantenol, mamy wodę lodowcową, mamy ceramidy, więc będzie ona fajnie właśnie nawilżała skórę, zatrzymywała wilgoć w skórze. Mi fajnie sprawdzały się w takie bardzo ciepłe dni, bo one, one czuć, że zostawiają takie przyjemne nawilżenie na skórze i, i koją właśnie taką podrażnioną, lekko, zbyt mocno spieczoną słońcem skórę, ale nie zostawiają takiej klejącej warstwy, której ja za bardzo, szczególnie w okresie letnim, nie lubię. Mieliśmy tonizację, czas na antyoksydację i taką wielofunkcyjną, ochronną esencję ze SkinTry. W ogóle SkinTra to jest marka własna Cosibelli i ja poznałam ją dzięki Wam i faktycznie czego nie użyję, to cudownie mi się sprawdza i podobnie było właśnie z tą esencją. Po spryskaniu się tą esencją od razu widać, jak skóra zyskuje taki mega, mega glow, takie cudowne nawilżenie i czuć, że to nie jest taki, wiecie, zwykły tonik, który po prostu, wiecie, nawilży i zaraz zniknie ze skóry. Ta skóra właśnie jak się ją dotyka, to tak, wiecie, jakby się delikatnie ciągnie, jakby coś zostawało na powierzchni tej skóry takiego delikatnego, co chroni właśnie ją, tak koi, nawilża i chroni przed utratą wilgoci i to po prostu czuć po spryskaniu się tą mgiełką. Co jest jeszcze fajne, to to, że ona zostawia, potrafi zostawić taki delikatnie chłodzący efekt i ja czułam na przykład, jak chodziłam, że taka właśnie buzia czuła się tak delikatnie świeżo, szczególnie w okolicach powiek i ust. No i mamy właściwości antyoksydacyjne, więc cudownie w parze z S P F-em. Tutaj w szczególności powinny pokochać ją osoby ze skórą dojrzałą i suchą, bo naprawdę cudownie zatrzymuje nawilżenie w skórze. Ona ma kompleks N M F i tam są aminokwasy, jest mocznik, jest alantoina, więc naprawdę porządnie to nawilżenie w skórze zostaje. W temacie nawilżania odkryłam świetne nawilżające serum od Frankly w takiej bardzo lekkiej, żelowej konsystencji i powiem Wam, że mi zazwyczaj takie lekkie, żelowe Produkty niewiele robiły. Miałam często wrażenie, że nakładam coś na skórę i zaraz to znika. W tym, w tym wypadku, w wypadku tego serum, absolutnie nie. To jest po prostu tak porządnie nawilżające, że mi przy mojej tłustej skórze to wystarczyła dosłownie kropelka, żeby porządnie nawilżyć skórę. Mamy tutaj kwas hialuronowy i pantenol, więc będzie zarówno działać porządnie nawilżająco, jak i łagodząco na skórę, więc cudowne w okresie lata, kiedy troszeczkę się spieczemy za bardzo czy coś. Tutaj przynosi nam to bardzo takie przyjemne ukojenie i długotrwałe, naprawdę długotrwałe nawilżenie. Ja się często boję produktów z kwasem hialuronowym, bo wiele kosmetyków z kwasem hialuronowym mnie zapycha. Ten absolutnie nic takiego nie robił, moja skóra wyglądała po nim cudownie, mięciutka, nawilżona, wręcz aż taka delikatnie lepka, ale wiem, że dla suchych skór ta lepkość to będzie bardzo, bardzo dobry znak. No i oczywiście ochrona przeciwsłoneczna, totalna podstawa tak naprawdę pielęgnacji całorocznej, no ale wiemy, że w szczególności musimy się na niej skoncentrować w okresie letnim. I pokażę Wam S P F, który pobił moich wszystkich dotychczasowych ulubieńców. Jest to krem kojący z filtrem od Logically Skin. I dlaczego on pobił tych moich wszystkich dotychczasowych ulubieńców? Nie zdawałam sobie z tego sprawy, ale mnie bardzo często skóra po niektórych S P F-ach delikatnie piekła. Ale wiecie, to było zazwyczaj takie chwilowe pieczenie i zaraz to przechodziło. I wydawało mi się, że jest to po prostu normalne, no bo niektóre filtry, żeby właśnie mieć tą taką lekką konsystencję, to potrzebują składników, które sprawią, że będzie ta konsystencja lekka, więc te składniki mogą powodować, że troszkę mnie coś tam piecze, szczypie, ale że jest to chwilowe, to jakoś tak, wiecie, przymykałam na to oko. I te wszystkie moje ulubione S P F, o których zawsze Wam opowiadałam, to właśnie to robiły i jakoś tak to po prostu ignorowałam. I okazało się nagle, że ja mogę posmarować twarz i nie czuć żadnego szczypania ani pieczenia i mieć cudowne nawilżenie i ukojenie i taki komfort, jakbym używała kremu nawilżającego. Wow, w ogóle odkrycie życia. <laughs> Ten filtr y, przez pierwsze chwile delikatnie bieli, czy nawet tak przeniebieszcza skórę, ale to jest chwilowe, to po kilku tam minutach przechodzi, więc absolutnie mi to nie przeszkadza. Przede wszystkim cudownie się czuję go na skórze, bo ja czuję takie naprawdę przyjemne nawilżenie, ukojenie, złagodzenie, zero szczypania. Ta, ta konsystencja jest taka treściwa, ale nie jest ciężka. Czuć, że jest taka nawilżająca, ale nie jest ciężka i bardzo mi to odpowiada. Genialnie sprawdza się pod makijaż, bo absolutnie nic z nim nie robi, nie rozpuszcza, nie waży, a mi wiele, wiele S P F-ów niestety to robi. Przy mojej tłustej skórze jest to pewnego rodzaju problem. Przy tym S P F-ie absolutnie zero problemu. Ja zużyłam go dotąd gdzieś, więc no testowałam z przeróżnymi podkładami właśnie, żeby się upewnić, że on na pewno z makijażem nic nie robi i nie robi i pod tym <laughs> kątem również go uwielbiam. Świetnie sprawdzi się właśnie do skór tłustych, bo on nie wytłuszcza mi skóry, Nie powoduje, że się mocniej świecę, no i fajnie utrzymuje makijaż. On jest z niacynamidem w składzie, więc wiecie, no akurat pod kątem tłustej skóry to jest po prostu ideolo. Więc jeżeli potrzebujecie cudownego S P F-u dla skór tłustych i mieszanych, to informuję, że to jest mój nowy ulubieniec. <laughs> A z akcesoriów do twarzy, genialne w swej prostocie, wachlarze. Słuchajcie, na upały latem to jest po prostu genialne. Wrzucacie do torebki i możecie się wachlować, jak jest Wam za ciepło, albo możecie po Waszej pielęgnacji delikatnie przyspieszyć wchłanianie. To jest po prostu genialne. Ja akurat swój otrzymałam w jednej z przesyłek P R-owych, ale możecie znaleźć taki wachlarz po prostu na Allegro. Przechodzimy do ciała i pamiętajcie, bardzo ważna rzecz, każde ciałko jest gotowe na to, żeby wskoczyć w bikini. Czy udało Wam się schudnąć, czy udało Wam się przytyć, czy jesteście opaleni, czy jesteście bladzi jak ściana, czy macie wydepilowane nogi, czy macie niewydepilowane nogi, czy macie rozstępy, blizny, cokolwiek, czy nie. Każde ciałko zasługuje na to, żeby cieszyć się latem. E, ale oczywiście możemy o to ciałko tak zadbać, żeby czuć się lepiej. I pokażę Wam jedno akcesorium. Jest to rękawica peelingująca. E, jest ona wykonana w stu procentach z wiskozy, ale ona jest taka szorstka w dotyku. E, no i dla mnie jest to po prostu game changer, jeżeli chodzi o wrastające się włoski po depilacji, bo ja depiluję swoje nogi depilatorem takim elektrycznym i po nim niestety, ale często wrastały mi się włoski, wrastają. E, natomiast kiedy regularnie używam tej rękawicy, tak dwa razy w tygodniu, no to po prostu nogi są dużo gładsze, dużo mniej wrastających się włosków się pojawia. No i przez to są też bardziej jednolite w kolorze, bo nie ma takich, wiecie, czerwonych punkcików po wrastających się włoskach, więc te nogi wyglądają naprawdę bardzo ładnie. No nigdy nie miałam tak gładkich nóg, jak po kąpieli użyłam sobie tej rękawicy i bo dopiero po tym wydepilowałam sobie nogi. To, bo wiecie, depilator czasami nie złapie wszystkich włosków, czasami niektóre tak jakby urwie w połowie, a nie wyrwie w całości, a jak wydepilo-, jak wygładziłam sobie najpierw skórę tą rękawicą, a potem wydepilowałam, no to naprawdę one były takie gładziutkie niemalże jak po goleniu. No oczywiście jest to taki, wiecie, peeling jakby mechaniczny, więc fajny do wzięcia na urlop, bo zajmuje tyle, waży zero, a nie, a nie wiecie, tak jak taki słoik peelingu na przykład. I takie wielorazowe, bardziej ekologiczne, mniej plastiku, mniej śmiecenia, po prostu rękawica, która nie waży nic, można ją sobie zwinąć, schować gdziekolwiek. Świetny, świetny gadżet dla mnie. I po tych wszystkich zabiegach, zbędnych czy niezbędnych, nasza skóra potrzebuje nawilżenia i tutaj mam dla Was cudowny balsam Rescue Bliss ze Skintry. Balsam, który został stworzony z myślą właśnie o skórze po zabiegach kosmetologicznych, po zabiegach depilacji, golenia, więc balsam, który cudownie nawilża, ale też łagodzi skórę i przyspiesza regenerację. Mi się cudownie sprawdził po depilacji, bo tak jak mówiłam, używam depilatora. Po depilatorze skóra jest zaczerwieniona w miejscach włosków, są takie, wiecie, wypukłe, zaczerwienione gulki i czasami jest tak, że jak wieczorem się depiluje, to jeszcze praktycznie przez cały następny dzień mam takie delikatne, zaczerwienione kropeczki.
Po tym balsamie dużo szybciej mi się skóra jakby zagoiła z tego zaczerwienienia. Jak zrobiłam sobie depilację wieczorem, wysmarowałam się tym, to rano praktycznie nie było widać, że byłam, że miałam depilowaną skórę. Więc fajne, kiedy skóra jest podrażniona, swędząca, piekąca, przesuszona i właśnie potrzebujemy na przykład takiej mocniejszej regeneracji po kąpielach słonecznych. Jak się troszeczkę spieczemy, tutaj również potwierdzam działanie przy takiej lekko zaczerwienionej od słońca skórze, że to fajnie nawilża, łagodzi, ale nie jest odczuwalny, jakbyśmy używali jakiegoś, wiecie, medycznego kosmetyku, takiego, wiecie, leczniczego, bo on ma taki bardzo przyjemny, słodki zapach. Konsystencję takiego po prostu przyjemnego, kremowego balsamu, nie za lekka, nie za gęsta, taka po prostu w punkt i bardzo ciekawy zapach. Mi się trochę ten zapach kojarzy z taką pralinką waniliową, ale taką jakby tam był też jakiś ajerkoniak w środku. Przede wszystkim czuję taką lekką waniliową słodkość, ale nie taką mdlącą, nie jest to taki ciężki zapach, tylko taki delikatny. Więc czuję się, że po prostu fajnie sobie balsamuję skórę, a dodatkowo mam, wiecie, fajne właściwości nawilżające, kojące, przyspieszające regenerację. Wszystkie te produkty wypiszę Wam i podlinkuję na dole i nie wiem, czy słyszeliście, ale Cosibella ma również taki program poleceń. Jeżeli zarejestrujecie się tam, to możecie generować linki z produktów, które na przykład używacie i polecacie. Możecie polecać je swoim koleżankom czy znajomym. Jeżeli ktoś kupi produkt z tego linku, to Wy dostajecie takie punkty, które możecie później wymieniać na zniżki przy dalszych zakupach. I przykładowo, jeżeli ktoś kupi z Waszego linku produkty za dwieście złotych, to Wy otrzymujecie pięćset punktów, czyli dziesięć złotych zniżki. Myślę, że to fajna opcja, jeżeli często kupujecie jakieś produkty na Cosibelli albo jesteście początkującymi influencerami. My przechodzimy dalej, bo to oczywiście jeszcze nie koniec i produkt, który może nie nazwałabym niezbędnikiem, ale naprawdę robi robotę. Mówiłam Wam o tym balsamie, jest to balsam Sensum Mare Algoglow, który daje taki delikatnie brązująco, rozświetlający efekt. Kiedy mam odkryte nogi i chcę, żeby po prostu ładnie się prezentowały, to dodaję taki piękny, rozświetlony i leciutko opalony efekt i te nogi wyglądają przepięknie, koloryt jest wyrównany, właśnie mniej widać jakieś zaczerwienienia, nierówności. Jak nie lubicie samoopalaczy tak jak ja i nie korzystacie zbyt często z kąpieli słonecznych, a lubicie taki, wiecie, delikatnie zdrowy efekt, zobaczcie, no porównajcie ten efekt, no. To, to jest naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Jeśli chodzi o nóżki, to to jest plus dziesięć do pewności siebie, a że ta formuła jest zastygająca, to nie ma obawy, że wszystko dookoła nam się ubrudzi. Z produktów, które cudownie sprawdzą się w podróży, produkt z Lidla, taki nawilżany papier toaletowy, spłukiwalny, bardzo przydatny na wyjazdy, kiedy mamy długi lot czy długą jazdę i nie mamy możliwości porządnie się, wiecie, wyprysznicować, umyć, mamy miesiączkę i potrzebujemy takiej wzmożonej higieny. Bardzo praktyczna rzecz. Wiecie, tak Takie jednorazowe rzeczy może nie są super ekologiczne, ale na lato bardzo, bardzo przydatne. Polecam Wam w szczególności taki nieperfumowany, ten Sensitive, bo są też zapachowe, ale nasze intymne okolice nie potrzebują zapachów, także polecam w szczególności taki produkt dla całej rodziny, bardzo przydatny na okres letni. Z takich mega praktycznych rzeczy również bardzo polecam Wam y, szampony w kostce. Tu akurat mam nowy, którego jeszcze nie używam, ale mówię ogólnie o szamponach w kostce, ponieważ jak wybieramy się z małym podręcznym bagażem, nie chcemy mieć za dużo produktów, szamponów, odżywek, żeli pod prysznic i tak dalej, chcemy ograniczyć ten bagaż, to jednak taka kostka, która nie zajmuje dużo, jest leciutka i umyjemy tak naprawdę i włosy, i całe ciało, to jest mega, mega praktyczna rzecz. Do plecaka, pod namiot, kemping, albo właśnie w dalekie podróże z bagażem podręcznym. Bardzo, bardzo przydatna rzecz. Latem zamieniamy ciężkie podkłady na lekkie kremy B B. Tutaj w szczególności polecam Wam wybierać takie, które mają w swoim składzie dodatkowo filtr przeciwsłoneczny, więc dodatkową ochronę przeciwsłoneczną. Moim ulubieńcem absolutnym jest ten B B z Sensum Mare, już wielokrotnie Wam o nim mówiłam, więc nie chcę się powtarzać, ale jeżeli potrzebujecie takiej um, tańszej alternatywy, która też jest fajnie nawilżająca i też ma filtr przeciwsłoneczny, to ten z Hean jest też bardzo spoko. Do tego produktu wracam praktycznie każdego lata. Jest to sztyft z Pixi, który jest czymś między rozświetlaczem a bronzerem. Ma przepiękny, bardzo naturalny kolor, bo ja lubię ciepłe rozświetlacze, tylko szkoda, że one zawsze wypadają strasznie żółto i tak gryzą się ze skórą. Yy, tutaj mamy taką piękną, kremową formułę, która nie jest taka, wiecie, turbo, turbo rozświetlająca, tylko daje taki naturalny, nawilżony efekt. No wygląda przepięknie na delikatnie opalonej skórze, na dekolcie. Wygląda cudnie, ale też na policzkach i właśnie nie daje takiej, takiej białej łuny, czego ja nie lubię, w szczególności latem. A jak nałożymy tego tak trochę obficiej, obszerniej, to będzie też mieć taki delikatnie konturujący efekt. No uwielbiam ten kosmetyk i nie sądziłam, że w ogóle tak bardzo go polubię. Latem lubię sięgać po róże, które są odcieniem czymś między różem a bronzerem. Opowiadałam Wam o trendzie blonzingu. No i właśnie to są takie kolory, które ja kocham. I tutaj bardzo polubiłam się z tym różem z Hean, Bloom Blush Mousse w odcieniu zero dwa Blossom, który jest troszkę różany, a jest troszkę brązowy i on właśnie na twarzy tworzy taki piękny efekt muśniętej słońcem skóry, taki jakbym wyszła właśnie świeżo z plaży. Wygląda absolutnie przepięknie i mam dosłownie obsesję na punkcie takich kolorów. Jeżeli nie macie, to możecie sobie stworzyć sami, łącząc wasz kremowy bronzer ze szminką czy kremowym różem, ale jeżeli chcecie taki gotowiec, to to jest naprawdę przepiękny, taki wdzięczny odcień. Wiecie, że ja kocham sztuczne piegi i latem sięgam po nie wyjątkowo często, bo zazwyczaj staram się, aby skóra wyglądała bardziej naturalnie, nakładam mniej podkładu, mniej kremu B B albo tylko strategicznie jakiś korektor i właśnie te piegi tak pięknie ten makijaż uzupełniają. I tutaj mam Wam do polecenia taki marker do piegów marki Delia, który możecie używać po prostu jako taki właśnie pisak do piegów. Ma bardzo fajny taki naturalny odcień, delikatnie wpadający w oliwkowe tony. Jest ciepły, ale właśnie taki lekko oliwkowy.
Ale też e, ma on w sobie ekstrakt z henny, więc możecie na gołą skórę nałożyć go, zostawić na parę godzin i mieć takie, wiecie, takie półpermanentne piegi. One nie utrzymują się bardzo, bardzo długo, ale jak na przykład nałożycie sobie w nocy, zmyjecie rano, no to spokojnie cały dzień możecie w nich chodzić i nic się nie zmazuje. I jeżeli oczywiście wieczorem będziecie robić demakijaż i mocno potrzecie wacikiem, to praktycznie wszystko się zmyje, ale jak będziecie traktować tą skórę delikatnie, no to tam spokojnie ze dwa dni możecie taki delikatnie naturalny, piegowy efekt mieć, więc taki produkt, który możemy na dwa sposoby używać. Albo na gołą skórę i sobie tak zrobić właśnie taką um, półpermanentną e, hennę, albo nałożyć na makijaż i wtedy po prostu tak jak pisak do piegów, tak jak mam dzisiaj, e, bardzo fajny taki wielofunkcyjny produkt. Mi się też zdarzało używać go na brwi, ale trochę za ciepły odcień wychodzi, ale może jak jesteście ciepłe urodowo, to na jakieś tam rzęsy brwi czy coś też powinno być spoko. Wiecie, póki jest za oknem tak w, w miarę nie za gorąco, to ja chętnie robię full make-up i tak dalej, ale jak przychodzą upały, no to ja, wiecie, wciąż lubię coś tam na, ten, na tą mordkę położyć, ale nie chcę za dużo warstw i żeby to za dużo czasu zajmowało, więc dla mnie idealnym rozwiązaniem są kolorowe maskary, bo one mi dają efekt, że ja mam coś ciekawego na twarzy, ale totalnie bezwysiłkowo. I tutaj przede wszystkim polecam Wam maskary Flash Lash z Golden Rose. Ja mam akurat czerwoną i zieloną, ale tam jest mnóstwo innych kolorów, bardzo fajnie się utrzymują te maskary. No i oczywiście te z Hean, które są cudowne. Jeżeli boicie się takich odcieni, wiesz, jakichś różowych, pomarańczowych, takich mega odjechanych, to ostatnio wyszły przepiękne, takie troszeczkę bardziej zgaszone, ale wciąż fajny na lato. I jest to Green Jungle i Red Obsession. Ja dzisiaj użyłam tej zielonej i ma taki przepiękny, trawiasty odcień, ale niezbyt jaskrawy i niezbyt jasny, więc wciąż ma ten walor przyciemniający rzęsy, ale robi nam taki, taki wiecie, taki trawniczek na oczach. No wygląda przepięknie. I też możemy tymi maskarami fajnie się bawić, łącząc różne kolory ze sobą e, i robiąc taki look z maskary, jaki pokazywałam Wam na przykład ostatnio w tym filmiku z makijażami festiwalowymi. Taką maskarą możemy zrobić cały makijaż oka i wygląda on absolutnie genialnie, więc też fajna opcja na urlop. Ja praktycznie co roku na każde urlopy, wyjazdy zabieram ze sobą Fantastick od L H Cosmetics, bo jest to taki dla mnie wielofunkcyjny kosmetyk. Po pierwsze ma S P F, więc to już wiecie, dziękuję bardzo. Mamy cudowne otulenie, nawilżenie, zmiękczenie ust, więc jest porządna pielęgnacja i dodatkowo delikatny kolor, który szybko się łatwo aplikuje, bo możemy z zamkniętymi oczami wysmarować i mamy, wiecie, jakiś kolorek na usta rzucony. I można go też nakładać na policzki, jak chcemy mieć taki piękny efekt, wiecie, glossy cheeks, więc i na usta, i na policzki. Fantastyczny produkt. Nie bez powodu nazywa się Fantastick. <laughs> No i powiem Wam, że usta to jest taki element, którego chyba zabieram ze sobą najwięcej na jakieś wyjazdy, urlopy, wakacje, bo tutaj bezwysiłkowo mogę po prostu zmieniać siebie i swoją osobowość i dopasowywać ją do stylizacji i tak dalej. I to, co na pewno zabieram w tym roku ze sobą, to oczywiście standardowo Taki pewniaczek mój, czyli szminka hybrydowa z Glam Shopu, budyń kawowy, bo jest to odcień, który bardzo mi komplementuje twarz, do wszystkiego pasuje i ma formułę nawilżająco-koloryzującą. To jest taki, wiecie, porządny, nawilżający balsamik, ale z delikatnym kolorem. I też spokojnie nadaje się na policzki. I takie moje dwa ukochańce właśnie w szczególności w okresie letnim, takie błyszczące szminki z Flower Knows. Tutaj mam kole- z kolekcji Butterfly Color Collection. To jest odcień C zero osiem, pięknie komplementujący opaleniznę, bo on jest takim zgaszonym, ciepłym odcieniem między brzoskwinią, różem, brązem. Prze, przepiękny i zobaczcie, jaki on daje błyszczący efekt. To jest dosłownie efekt błyszczyka na ustach, ale w formie szminki i to nie takiej mocno rozpadającej się. I drugi odcień z kolekcji Swan Ballet zero sześć Blue Ribbon i ten jest taki już delikatnie różowy, taki dziewczęcy do sukienki. I love it. Zobaczcie. Przepiękne, przepiękne, cudowne, takie zgaszone odcienie na lato. Tutaj w szczególności ten się tak przepięknie błyszczy jak błyszczyk. Uwielbiam ten produkt. I to są takie produkty, które nałożymy też bez lusterka, bo to są takie półtransparentne, błyszczące kosmetyki, które nawilżą nam usta, więc nie musimy bać się, że po prostu spierzchną nam od, wiecie, morskiej wody i słońca. No i też tak naprawdę możemy użyć ich jako taki, wiecie, rozświetlający róż, jeżeli chcemy dodać troszeczkę takiego juicy efektu na naszych policzkach. Jeśli Wy macie jakieś swoje hity kosmetyczne wakacyjno-urlopowo-letnie, zarówno z kategorii pielęgnacja, akcesoria, jak i makijaż, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli filmik był dla Was przydatny, to zostawcie mi kciuka do góry i przypominam, że wszystkie kosmetyki są opisane na dole w opisie. Dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!